Derby Katowic w klasie okręgowej. Dominik Kania, dzień dobry Państwu. Zapraszam na mecz LGKS 38 Podlesianka Katowice kontra BKS Sparta Katowice. 24 dzień października. Jesteśmy w katowickiej dzielnicy Podlesiu, gdzie za chwilę rozpocznie się mecz 14. kolejki klasy okręgowej grupy katowickiej. Mecz pomiędzy dwoma ekipami z Katowic i mecz na szczycie, mecz pomiędzy liderem tabeli, pomiędzy Podlesianką a ekipą plasującą się po 12 spotkaniach na drugim miejscu, a więc przeciwko Sparcie Katowice. Zanim rozpocznie się to spotkanie, przedstawię Państwu składy, w jakich wystąpią dzisiaj obydwa zespoły, rozpoczynając od gospodarzy. W bramce z numerem pierwszym zagra Artur Tomanek. W obronie zagrają z numerem 18 Przemysław Żemła, z numerem 20 Krzysztof Renner, z numerem 15 Marcin Nawrot i z numerem 99 Seweryn Gancarczyk. Środek drugiej linii to z numerem 10 Dawid Bremer, kapitan zespołu, z numerem 23 Marcin Rosiński, z numerem 5 Szymon Nowak. Na skrzydłach zagrają z siódemką Bartosz Nowotnik, z numerem 92 Bartłomiej Kędzierski i najbardziej wysuniętym zawodnikiem w ekipie trenera Damiana Ostrowskiego będzie z numerem 11 Jakub Rzepa. Obie drużyny wykonały już charakterystyczne okrzyki przed rozpoczęciem tego spotkania i za chwilę rozpoczęcie, pierwsze podanie i start 14. kolejki klasy okręgowej grupy katowickiej. Rozpoczyna się to spotkanie. Podlesianka Katowice, Sparta Katowice. Życzmy sobie, by to były dobre, ciekawe, emocjonujące derby stolicy województwa śląskiego. Doskonała okazja do tego, by spróbować bezpośredniego strzału. Ten ma miejsce i poprzeczka ratuje gospodarzy. Jeszcze piłka w grze, ale tutaj dobra asekuracja, odgwizdany też faul w polu karnym. No i obronną ręką z tego zagrożenia wychodzi Podlesianka, ale bardzo blisko była Sparta, aby objąć tutaj prowadzenie już w czwartej minucie tego spotkania. Dumin i Sarzała. Pokazał się w środku pola Januszkiewicz, zgrał na jeden kontakt do Bobrowskiego. Ładnie Sparta zbudowała na jeden kontakt tę akcję. Zagranie na wolne pole, Januszkiewicz nie był na spalonym, jest w polu karnym. Januszkiewicz broni Tomanek. Boczna siatka, tylko rzut rożny.
Szybkie przejęcie Podlesianki na połowie rywala. Rosiński nieco wyrzucił tym podaniem Kędzierskiego, ale ten jest w polu karnym. Kędzierski na prawą nogę. Kędzierski i tutaj wybicie praktycznie z linii bramkowej. Obrońcy, no może nie całkowicie z linii, ale stał na pierwszym, drugim metrze doskonale ustawiony w tamtej sytuacji gracz Sparty Katowice. No i on uratował tutaj skórę swojej drużyny i Andrzeja Dumina. Gancarczyk świetnie do Rzepy między dwóch zawodników Sparty. Jest Rzepa w polu karnym, lewą nogą broni Dumin, dobitka, gol! Rosiński w 21 minucie i Podlesianka prowadzi 1-0. Marcin Rosiński wykazał najwięcej przytomności umysłu, najwięcej refleksu, najwięcej instynktu w polu karnym rywala. Po tym strzale odbitym przez Dumina do środka on skierował piłkę do siatki. Przy piłce Bartłomiej Kędzierski, trzyosobowy mur ustawiony przez Spartę. Bezpośredni strzał na bramkę, gol! 2-0 w 25 minucie i Kędzierski wpisuje się na listę strzelców. Wydaje mi się, że ten strzał jeszcze delikatnie podbity przez któregoś z zawodników stojących w murze. To już jednak ma mniejsze znaczenie. Zaledwie 4 minuty po trafieniu numer 1 Podlesianka dorzuca drugą bramkę, no i zdecydowanie uspokaja wynik tego spotkania. Aut na połowie przeciwnika. Musiolik w pole karne. Jest Januszkiewicz, wyprzedził rywala, strzela, ale Tomanek lepszy w tym pojedynku. Nowotnik. Piętą do wchodzącego Żemły, ten przed bramkę, trącona piłka i Rosiński na 3-0. 37 minuta, Podlesianka Sparta 3-0. Mogła się podobać ta akcja przeprowadzona prawą stroną boiska. Nowotnik zerknął, że podłączył się do tej akcji Żemła, zagrał mu piętą ten wzdłuż bramki, no i Rosiński delikatnym, ale jakże efektywnym dotknięciem pokonuje Dumina. I to była ostatnia akcja tej pierwszej połowy. Po 45 minutach rywalizacji Podlesianka Katowice prowadzi ze Spartą 3-0.
Nie było spalonego zdaniem arbitra, choć sytuacja stykowa. Wlaś zagrywa do Ochojskiego. Ochojski w polu karnym. Kamil Ochojski przyjął, uderzył, Tomanek broni słupek. Asekuracja. Jeszcze raz Ochojski, jeszcze raz Tomanek. Sygnalizują tutaj zawodnicy Sparty, że jest gol, że bramkarz Podlesianki złapał piłkę już za linią bramkową, ale arbiter do ich sugestii się nie przychylił. Nie ma gola dla Sparty. 17 metr, w pole karne do Rzepy, nie ma spalonego, Rzepa obok. Było blisko, mogło być 4-0. Zgarnął Bremer, uderzył z powietrza, ale obok bramki. Nowak i gol, ależ gol! 60. minuta, przepiękne trafienie Szymona Nowaka, mamy 4-0. Zaraz po przejęciu piłki, bez zastanowienia, huknął na bramkę rywala. No i jeszcze tam z pomocą słupka zaskoczył Dumina. 4-0 prowadzi Podlesianka ze Spartą. 60. minuta, Szymon Nowak. No i dobrze, że jesteśmy dzisiaj z kamerą. Będzie ładna pamiątka dla tego zawodnika po tym trafieniu. Rosiński. Bartłomiej Kędzierski, boczny sektor pola karnego, zagrywa przed bramkę. Czy ktoś wbije tę piłkę do siatki? Nie, naprawia tutaj wszystkie grzechy swoich kolegów kapitan Andrzej Sarzała, jak na lidera przystało. Szukał Ochojskiego, ale dobrze zagrał na wyprzedzenie Nawrot. Świetnie teraz wypatrzył Rosińskiego, nie ma spalonego, Rosiński na drugą stronę, gol! Gol 5-0, Radosław Kaczmarczyk kilka minut po wejściu na boisko wpisuje się na listę strzelców. 68. minuta, 5-0 prowadzi Podlesianka. Ale zwracam uwagę na to podanie, którym obsłużył Marcina Rosińskiego Marcin Nawrot. Łoboda osaczony przez Rosińskiego, dobry odbiór, świetna prostopadła piłka od Nowotnika, znowu jest Kaczmarczyk, wbiega w pole karne, zagrywa do Kędzierskiego, 6-0. 71. minuta, 6-0, no i Sparta na kolanach. Robią co chcą, jak chcą na połowie przeciwnika gracze Podlesianki. Świetnie tutaj najpierw popracowali w odbiorze, później prostopadła piłka Nowotnika, która zrobiła w tej sytuacji różnicę. No i Kaczmarczyk, już mając jednego gola na swoim koncie, zagrał wzdłuż bramki do zamykającego akcję Kędzierskiego. No i ten zawodnik wpisuje się po raz drugi w tym spotkaniu na listę strzelców. Seweryn Gancarczyk bramki w tym spotkaniu nie ma, Kędzierski już ma.
Liczny sześcioosobowy mur drużyny Sparty. Zasłonił Rosiński. Gancarczyk! Tam, gdzie stoi bramkarz. 7-0 w 73 minucie. Demolka przy Sołtysiej. Nie kombinował. Skorzystał z pomocy Marcina Rosińskiego, który zasłonił Andrzejowi Duminowi róg, w którym ten stał. Silny, mocny strzał praktycznie w boczną siatkę. Kaczmarczyk prostopadle, jest Kędzierski. Rosiński nie trafił! Chciał ładnie, chciał efektownie, chciał widowiskowo, ale posłał piłkę obok słupka. Ma pretensje Damian Ostrowski. Czy Sparta znajdzie receptę na defensywę Podlesianki? Druga poprzeczka w tym spotkaniu. Nie mają szczęścia w odpowiednich fragmentach podopieczni Michała Czyża. Głową uderzał Andrzej Sarzała. LGKS 38 Podlesianka Katowice 7, BKS Sparta Katowice 0.
Zagraliśmy fenomenalne spotkanie. Tak naprawdę spotyka się pierwszy lider z drugim w tabeli. Dominacja praktycznie przez większość spotkania. Pierwsze 10 minut takiego otwartego futbolu, gdzie fakt faktem był taka próba wymiany ciosu, potem strzelamy jedną bramkę, od strzelenia pierwszej bramki tak naprawdę dominujemy kompletnie na boisku. No i 7-0 wynik chyba mówi wszystko za siebie.
Wiedzieliśmy, po co wychodzimy na boisko, tak? Wiadomo, derby się rządzą swoimi prawami, ale my to traktowaliśmy jak kolejną cegiełkę, którą musimy wygrać. Zrobiliśmy tak w pięknym stylu moim zdaniem 7-0, także nic, tylko się cieszyć.
No, mówi się, że derby rządzą się swoimi prawami. No, jedynym prawem, które dzisiaj tutaj panowało, no to była dominacja Podlesianki. Nie powiem, że od pierwszej do ostatniej minuty, ale od tej 20 minuty kontrolowaliśmy mecz już w pełni. Rywal był systematycznie punktowany. Wynik mógł być nawet wyższy, troszeczkę rozluźnienia się już wdało przy tym wyniku 7-0, no ale oczywiście się cieszymy, takie wyniki nie zdarzają się na co dzień, więc myślę, że to jest naprawdę, naprawdę dobry rezultat i jesteśmy z siebie dumni.
Korytarze wąskie, jednak przejście mam szerokie. Idę wciąż do przodu teraz, stanowczym krokiem. Z przymrużonym okiem, gdy się widzę z mordeczkami. Są wysokie kłęby dymu równające się z tsunami. Wspomnienia to są chwile, czasem są nie do przebicia. Zapomnij o złym, aby czerpać radość życia. Wiedz, że czas rozlicza i tak samo rany goi. Co było już nie wróci, musisz postawić na swoim. Człowiek z reguły się boi, gdy strach ma wielkie oczy. Jednak w sercu jest nadzieja, która krew do niego toczy. Nie daj się zaskoczyć, serce tobie drogę wskaże. Czy będzie lepiej sam ocenisz, kiedy czas pokaże. Wspomnienia to są chwile, czasem są nie do przebicia. Zapomnij o złym, aby czerpać radość życia. Wiedz, że czas rozlicza i tak samo rany goi. Co było już nie wróci, musisz postawić na swoim. Człowiek z reguły się boi, gdy strach ma wielkie oczy. Jednak w sercu jest nadzieja, która krew do niego toczy. Nie daj się zaskoczyć, serce tobie drogę wskaże. Czy będzie lepiej sam ocenisz, kiedy czas pokaże.
Pamiętajcie, jedno mamy życie, więc dbajmy o nie każdego dnia, aby nie zgasł w nas ten promyk nadziei, gdyż nadzieja to jest to, co nas trzyma tu przy życiu.